Cześć, tu Wojtek Owczarek.
I Piotrek Sójka z zespołu IRA.
Apelujemy do wszystkich uczestników ruchu i pieszych o ostrożność na drodze
I kulturę przede wszystkim.
i uprzejmość.
Cześć, nazywam się Jerzy Dudek. Chciałem Was serdecznie zaprosić do wzięcia udziału w programie Radomskie Regionem Kultury na drodze. Bądźcie uprzejmi na drodze, nie ma sensu się śpieszyć. Uprzejmość zawsze jest wynagradzana. Ja tak staram się jeździć, zawsze mam dużą frajdę z tego, jak kogoś puszczę i jestem uprzejmy na drodze. Trzymajcie się szerokiej drogi i do zobaczenia.
Weź, puść, puść, puść.
Ładnie się, nie ma pan tego, nie złapał pan.
W ostatniej chwili chyba, jak już się tak zatrzymywał, a nie jechał.
Dzień dobry. Wydział Ruchu Drogowego Radom, sierżant Agnieszka Ostatek. Informuję, że interwencja jest nagrywana. Prowadzimy dzisiaj taką akcję Jestem uprzejmym kierowcą. Pan się zatrzymał przed przejściem dla pieszych i przepuścił pan pieszego.
Oczywiście, że uprzejmość na drodze jest wskazana przez wszystkich kierowców.
Dla kulturalnych kierowców mamy gadżety od naszych partnerów akcji. To jest zestaw upominków od firmy AC z Białegostoku. Przekazujemy jeszcze. Mamy upominki od Towarzystwa Ubezpieczeń Wzajemnych, firmy Oximo z Gdyni na komplet wycieraczek samochodowych pan będzie miał. Jest kupon do zespołu szkół samochodowych na bezpłatne sprawdzenie auta, naklejkę. Jestem uprzejmym kierowcą. Zestaw upominków od radommoto.pl, od Kina Helios, plus inne gadżety. Życzymy spokojnej, kulturalnej, uprzejmej jazdy.
Dziękuję bardzo.
Propagowania kultury na drodze.
Gdzie piesza zatrzymał się tam.
I tak, i też zdecydowanie.
Tak?
Wydaje mi się, jasne.
Dobra, bo to...
Widać, że zdecydowanie się kierowca zatrzymał.
Dobra.
Czy często jest Pani uprzejmym kierowcą na drodze?
Staram się często, jak najbardziej. Jak widzę, że osoby dochodzą, już zbliżają się do przejścia dla pieszych, no to staram się oczywiście zatrzymać się i ułatwić przejście na drugą stronę takiej osobie. Autobus, jeżeli włączają się również komunikacja miejska, również staram się zawsze zatrzymać, wpuścić lub jeżeli jest duży korek, no i też osoba chce się włączyć do ruchu, wiadomo, zmienić pas, no to również staram się być uprzejma i pozwolić na to.
Piesza się zbliża.
Mamy, tak, znowu mamy pieszy. No i bardzo ładnie. I niech ktoś powie, że w Radomiu nie ma kulturalnych kierowców.
Bierzemy.
Oczywiście.
Zawsze zatrzymuję się przed przejściem dla pieszych, a często ustępuję pierwszeństwa z dróg podporządkowanych, bo dzięki temu nie blokuje nam się ruch w mieście, w którym i tak cały czas mamy bardzo zakorkowane ulice.
Jestem na tyle doświadczonym kierowcą i starym kierowcą, ponad 40 lat już za kierownicą jeżdżę. W związku z tym noga z gazu już mniej, nie jak kierowcy młodzi, którzy stoję na przejściu dla pieszych, a on mnie wyprzedza i mi trąbi, że ja i pokazuje mi, że ja jestem głupi, że przepuszczam ludzi. Tak nie powinno być. Trzeba ostrożność, bo jeszcze dzisiaj jest ślisko, jest po deszczu.
Idzie piesza, ale nie, ktoś się zatrzymał, ale...
No, zatrzymała się chyba jednak przed tym.
To co, bierzemy?
Tak, chętnie weźmiemy, jasne.
Tylko nie wiem, co to za samochód przed... O, ale dostawca teraz też się zatrzymał.
Ciemny.
Ale tamta była pierwsza, tak?
Tamta była pierwsza zdecydowanie.
Tylko nie wiem, co to za samochód tam jest.
Jestem uprzejmy, się zatrzymuję się przy przejściach.
Dla kulturalnych kierowców mamy gadżety od naszych partnerów akcji. To jest zestaw upominków od firmy AC z Białegostoku, zestaw upominków od Towarzystwa Ubezpieczeń Wzajemnych i zestaw upominków od firmy Oxymos z Gdyni na komplet wycieraczek samochodowych, od Zespołu Szkół Samochodowych na darmowe sprawdzenie auta, od Seat Polska, od salonu Ster, radomskiego dealera marki Volkswagen, od radommoto.pl, od firmy Samira.
Aha.
Mamy voucher na posiłek do Samiry, na ulicę Malczewskiego.
Aha, sam. A, na posiłek nawet. No to bardzo dziękuję za takie prezenty oczywiście, także <laughs> dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Miłego dnia życzę, kulturalnej jazdy.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.
Serdecznie zachęcam Was, żebyście na drodze traktowali wszystkich innych użytkowników przeróżnych pojazdów, jak również pieszych, w taki sposób, jak sami chcielibyście być traktowani, czyli w sposób wyrozumiały, bez agresji. Pamiętajmy o tym, że każdy czasami może się zamyślić, mieć gorszy dzień i bądźmy dla siebie wyrozumiali. Pozdrawiam, Paweł Zatorski.
Zachęcam do tego, aby być kulturalnym na drodze, uprzejmym, nie budzić agresji. Zacznijmy to od Radomia, żeby to rozeszło się na całą Polskę, żeby to radomskie było regionem kultury na drodze.